Jeżeli mamy jakieś komórki rakotwórcze, to wszystko nasz organizm zjada.
Dzisiaj, jak widzicie, zapowiada się ciekawy odcinek, a mianowicie właśnie skomentujemy sobie fragment vloga jednej z najbardziej znanych polskich influencerek, na pewno jeżeli chodzi o taki lifestyle content. No i właśnie Andziaks i jej fragment vloga na temat postu Dąbrowskiej. I odpalimy go sobie i po kolei po prostu będę komentować to z, powiedzmy, pozycji eksperta i obiektywnie do tego podejdziemy, bo nie mam zamiaru tutaj ani nikogo obrażać, wyzywać, bo nie o to tutaj chodzi, tylko chodzi tutaj o ustalenie pewnych faktów.
Jest mi dzisiaj tak ciężko. Wymyśliłam sobie ostatnio, że zrobię sobie post Dąbrowskiej. Byłam na takim poście Dąbrowskiej z 5 lat temu i to jest fajna sprawa,
Czym jest post Dąbrowskiej dla tych, co nie wiedzą? Post Dąbrowskiej jest to dieta polegająca na tym, że przez określony czas, tutaj zależy tak naprawdę, może być to tydzień, 2 tygodnie, 3 tygodnie, ale że spożywamy przede wszystkim owoce i warzywa. I to jest dieta oparta na owocach i warzywach, gdzie spożywa się bardzo małą ilość też kalorii, około 500, 700, może 800. No i post Dąbrowskiej, co do zasady, jakby według powiedzmy na papierze, ma sprzyjać po pierwsze oczyszczeniu organizmu, czyli do detoksyfikacji organizmu, usuwania toksyn i ma być generalnie prozdrowotny. Tylko że są z nim pewne problemy, ale o tym przejdziemy zaraz. Ale na pewno nie powiedziałbym, że to jest super sprawa.
bo jakby brzmi to źle, bo je się 600 kalorii dziennie, natomiast jest z tego wiele korzyści. Przede wszystkim, że się fajnie i szybko chudnie
No właśnie, czy korzyścią, że się szybko i fajnie chudnie, czy to jest korzyść? Czy to jest plus? Bo na pierwszy rzut oka może się wydawać, że tak, że fajnie jest szybko schudnąć. Tylko że szybkie odchudzanie ma swoje problemy.
i jak się dobrze wychodzi z tej diety, to nie ma później efektu jojo, więc
No właśnie. Jak się dobrze wyjdzie z tej diety, to nie ma efektu jojo. I wiecie, jakby babcia miała wąsy, to byłaby dziadkiem. Bo trochę tak to wygląda. Bo ustalmy, kto przede wszystkim decyduje się na takie diety. Bo nie ma co ukrywać, że jest to dieta głodówkowa, jest to dieta mocno niedoborowa przede wszystkim. Więc jeżeli chodzi o to, kto wybiera takie diety, to są to zazwyczaj osoby trochę, można powiedzieć, zdesperowane. Osoby, które chcą szybko schudnąć, które mają często nadwagę, które mają często otyłość i które często generalnie przez całe życie miały problem z nadmiarem tkanki tłuszczowej. I problem polega na tym, że u osób, które mają, powiedzmy, predyspozycję do tycia, U nich takie diety w 95% przypadków się nie sprawdzają i zawsze kończą się efektem jojo i nie da się z nich dobrze wyjść. Dlatego, że te osoby w pierwszej kolejności z jakiegoś powodu mają problem z nadmiarem tkanki tłuszczowej. Z kolei takie diety mogą być dobrą opcją, oczywiście w cudzysłowie, dla osób, które nie mają problemu z nadmiarem tkanki tłuszczowej i nie miały z nim problemu, ale chcą szybciej schudnąć. W sensie chcą na przykład zrzucić, nie wiem, 3-4 kg w ciągu tygodnia, bo nie wiem, mają ważenie na jakimś turnieju, czy chociażby z jakiejś okazji, nie wiem, jakieś wesele, ślub, cokolwiek. I w tym momencie, gdy osoba, która nigdy nie miała problemu z nadmiarem tkanki tłuszczowej, to ona nie ma też tylu emocji związanych z jedzeniem. I jakby tu jest ten problem, że osoby, które nie muszą się odchudzać i nie mają z tym problemu, zazwyczaj bardzo łatwo im schudnąć. A w momencie, gdy mamy osoby, które mają problem z nadmiarem tkanki tłuszczowej i mają problem z odchudzaniem, no to u nich jest to bardziej skomplikowane.
Te kilogramy stracone nie wracają, o ile się dobrze wyjdzie z tego postu.
Tu od razu też chcę nadmienić, że część kilogramów wróci zawsze, dlatego że jest ona niezwiązana z tkanką tłuszczową, tylko jest związana z całą resztą rzeczy. Dlatego że w momencie, gdy my się odchudzamy, to nie jest tak, że my spalamy tylko tkankę tłuszczową. Bo oczywiście my spalamy część, to jest tkanka tłuszczowa, ale im mniej jemy, tym większą część, zwłaszcza w takim okresie powiedzmy 2 tygodni, stanowi chociażby glikogen wątrobowy, glikogen mięśniowy, ale także po prostu złogi w jelitach. Dlatego, że w momencie, gdy mniej jemy, no to mniej też mamy tego jedzenia zarówno w jelitach, jak i w żołądku, mamy też mniej glikogenu, więc jeżeli ktoś chudnie załóżmy 5 kg w ciągu 2 tygodni, to prawdopodobnie przynajmniej połowa z tego to nie jest tkanka tłuszczowa i to po prostu wróci w momencie, gdy zaczniemy jeść więcej, bo to jest naturalna kolej rzeczy. Wiecie, w momencie, gdy na przykład macie zatrucie pokarmowe, to zauważcie, że właśnie też wtedy możecie schudnąć 3-4 kg w ciągu 2-3 dni, tylko że to nie jest tkanka tłuszczowa, tylko to jest cała reszta, która po prostu wróci.
Kolejnym plusem jest to, że wszystko, co mamy złe w naszym organizmie, po prostu jest wywalane. Jeżeli mamy jakieś komórki rakotwórcze, to wszystko nasz organizm zjada, bo w pewnym momencie, przez to, że mamy 600 kalorii dziennie, to ten organizm żywi się tymi wszystkimi złymi rzeczami.
Nie. Jakby tak było, to moglibyśmy żyć wiecznie. Ale tak nie jest. I z jakiegoś powodu ludzie też umierają z głodu i z jakiegoś powodu też niedożywienie miało bardzo ogromny wpływ w przeszłości na długość życia. Dlatego, że to, co tutaj Andziaks mówi, to jest znane jako autofagia. I oczywiście w 2016 roku niejaki Yoshinori Ohsumi otrzymał Nagrodę Nobla za to, że właśnie odkrył i opisał mechanizm autofagii. I bardzo często właśnie ludzie, którzy promują post, odwołują się do tej nagrody. Tylko że robią to bardzo wyrywkowo, zapominając o jednej najważniejszej rzeczy, a mianowicie, że Naukowiec ten opisał proces autofagii na drożdżach. To nie było na myszach, nie było na psach, ale już na pewno nie było na ludziach. To było na drożdżach, a drożdże są dużo prostszym bytem niż człowiek. I mówienie, że post może spowodować usunięcie komórek nowotworowych, jest o wiele za daleko idące, zwłaszcza w kontekście ludzi. Dlatego, że w momencie, gdy spojrzymy na badania, to one tego nie potwierdzają. I tutaj też jest właśnie ten problem z postem Dąbrowskiej, że nie ma badań, które powiedziałyby, że tak jest. Są tylko doniesienia, są anegdoty, są historie ludzi, niekoniecznie prawdziwe. I spójrzmy na to tak, czy post i głodówka może usunąć komórki nowotworowe i czy może być zdrowy? Tak, w pewnym kontekście może być, dlatego że po pierwsze jest ten proces autofagii, to nie ma co ukrywać, że on istnieje i do pewnego stopnia działa, ale to mówię, nie jest tak, że on usunie wszystko, co jest szkodliwe, a zostawi wszystko, co nie jest szkodliwe, tylko raczej to jest na zasadzie tego, że po prostu organizm się sobą żywi i niekoniecznie bierze pod uwagę, co jest szkodliwe, co nie. Po drugie, w momencie, gdy mamy ten post, jest zmniejszenie poziomu insuliny i IGF-1, które są związane z rozwojem niektórych nowotworów. Następnie post może zmniejszyć stany zapalne w organizmie, co też oczywiście jest zdrowe. Ale mamy też skutki uboczne i mamy też negatywne rzeczy, które się wiążą z tym postem. Po pierwsze jest to utrata masy ciała i niedożywienie. Jest to ogromny problem, zwłaszcza u osób, które już cierpią na choroby nowotworowe. I wiecie, lekarze wtedy nie mówią, żeby oni nie jedli, tylko wręcz jest specjalna wysokokaloryczna żywność, po to, żeby byli w stanie właśnie dostarczyć wszystkie niezbędne mikroelementy. I właśnie mamy tutaj drugi problem, czyli że jest to po prostu dieta niedoborowa. Dlatego, że w momencie, gdy jemy owoce i warzywa, nie dostarczamy przede wszystkim niezbędnych do prawidłowego funkcjonowania tłuszczów oraz białka. Następnym punktem, który trzeba wziąć pod uwagę, to jest stres metaboliczny, który może z kolei sprzyjać rozwojowi nowotworów. I jeżeli właśnie spojrzymy na badania na ludziach, to okazuje się, że nie można jasno stwierdzić, czy post jest pronowotworowy, czy przeciwnowotworowy. Bo wiecie, jeden rabin powie tak, drugi rabin powie nie. I w takim przypadku nie można stwierdzać faktów, nie można mówić czegoś, rzucać hipotez i właśnie uznawać je za prawdę w momencie, gdy to prawdą nie jest. Bo prawdą jest to, że po prostu nie mamy wystarczającej wiedzy, nie mamy wystarczającej ilości informacji, żeby cokolwiek stwierdzić.
Natomiast ja nie chcę tutaj mówić, czy to jest dobre, czy to jest niedobre. Mi akurat fajnie to działało. Ja zaczęłam robić ten post właśnie 5 lat temu z polecenia dwóch koleżanek, które świetnie na tym schudły.
I tu mam kolejny problem, że właśnie, wiecie, Często osobami, które są właśnie słuchane, to są osoby, które schudły. To jest na zasadzie, o, schudłeś, jak to zrobiłeś? Nie wiem, połknąłem tasiemca i schudłem 10 kilo. Daj mi adres dealera. <laughs> I bawi mnie to tym bardziej w kontekście osób, które są majętne. Bo nie ma co ukrywać, że tu mamy przykład osoby majętnej, która mogłaby sobie pozwolić na dietetyka, trenera, czy nawet psychologa, który będzie ją wspierał mentalnie. Więc tutaj problemem na pewno nie jest to, że ona nie ma możliwości skorzystania z wiedzy specjalistów. Tylko nie chce. Nie wiedzieć czemu.
No i mówię, dobra, ja też to zrobię. I faktycznie schudłam, słuchajcie, 7 kilo na tym poście. Sprawdźcie sobie, post Dąbrowskiej. Schudłam 7 kilo, byłam 2 tygodnie na tym poście.
No właśnie, schudła 7 kilo w 2 tygodnie. I tak jak powiedziałem, większość z tego to nie był tłuszcz. Dlatego, że żeby schudnąć 7 kg tłuszczu w 2 tygodnie, musiałaby mieć dziennie 4000 deficytu kalorycznego. Czyli w momencie, gdy spożywa tych kalorii na przykład 600, to musiałaby spalać 4,5 tysiąca kilokalorii dziennie, co przy takiej diecie jest totalnie niemożliwe, bo mówimy tutaj o 3-4 godzinach intensywnych treningów dziennie, codziennie. To jest niewykonalne.
No i mówię, dobra, zrobię sobie znowu ten post, bo jakoś nie jestem zadowolona z mojej sylwetki. Nawet widziałam jakieś teraz <laughs> dziwne domysły na TikToku, czy ja w ciąży nie jestem. Nie jestem.
I tu jest inny problem, nie związany totalnie z Andziaks, tylko związany z social mediami. A mianowicie właśnie to, że anonimowe osoby będą komentowały nasz wygląd, zwłaszcza w momencie, gdy jesteśmy kobietami. W sensie kobiety są dużo częściej narażone na ocenianie wyglądu niż mężczyźni i to jest fakt. I właśnie też jest faktem to, że u kobiet częściej po prostu te media społecznościowe negatywnie wpływają na wizerunek samej siebie, na postrzeganie samej siebie i poziomu, powiedzmy, atrakcyjności. I tutaj problem jest taki, że każdy twórca, nawet jeżeli mówi, że jakieś komentarze nie jakby, no po prostu nie wpływają na nich i na ich myślenie, to no kłamią po prostu. Bo są takie dni, że po prostu takie komentarze bolą i co zrobić w tym przypadku? No nie czytać ich. To jest najlepszy chyba, to jest chyba najlepszy pomysł, że po prostu nie czytać ani tych pozytywnych, ani negatywnych. Chociaż w pewnym momencie też można sobie zacząć to po prostu no, obiektywnie oceniać, nie? Bo w momencie, gdy ja na przykład dostaję z jednej strony komentarze, które sugerują na przykład, że biorę sterydy, a z drugiej strony komentarze, które sugerują, że w ogóle nie wyglądam, jakbym trenował, to one są tak sprzeczne ze sobą, to jest dla mnie taki absurd, że ja przestałem wierzyć jednym i drugim, nie? W sensie przestało to mnie w ogóle na mnie wpływać, dlatego że to jest tak abstrakcyjne, że były dwie skrajne opinie, że mnie to po prostu bawi.
Ja po prostu jak się najem, jak więcej zjem, to od razu mam wzdęty brzuch, więc to też nie jest dobre.
Tak, tutaj też chciałbym to poruszyć, bo w momencie, gdy my się najadamy i mamy wzdęty brzuch, to problemem niekoniecznie musi być ilość jedzenia, bo może być tak, że Andziaks nawet nie wie, że ma na przykład jakieś problemy z jelitami, albo nietolerancję czy alergie, które powodują takie, a nie inne reakcje organizmu. Bo ja przykładowo naprawdę muszę bardzo dużo zjeść, żeby mieć wzdęty brzuch. Wiecie, oczywiście, że jak dużo zjem, no to mam ten brzuch po prostu pełniejszy, no jest on większy, to jest oczywiste, to nie ma co tutaj tłumaczyć, po prostu jeżeli spożywamy coś, jeżeli dostarczamy coś do żołądka, który rozpychamy, no to on rozpycha nasz brzuch i on jest większy, ale w momencie, gdy my jemy coś i my mamy właśnie wzdęcia, mamy problemy, no to prócz ilości jedzenia właśnie należałoby poszukać przede wszystkim, czy jest coś konkretnego, co nam szkodzi, bo może właśnie to jest problem, nie ilość jedzenia, tylko co konkretnie jemy. I tak, to nie jest dobre. W sensie ani przejadanie się nie jest dobre, ani jedzenie niedobrych dla nas rzeczy nie jest dobre.
Dlatego taki post na pewno by mi świetnie zrobił. Jestem czwarty dzień na tym poście i powiem Wam, że tak jak 3 dni były normalne, tak dzisiaj z rana wstałam, taka słaba. Nie byłam w stanie po prostu zjeść śniadanie, bo jak już czułam znowu te warzywa, to mi było niedobrze. 600 kalorii, no to wiecie, to czasami jakiś słodycz ma 600 kalorii, a tutaj macie 5 posiłków dziennie, wywalony cały talerz warzywami, więc pomyślcie, jaki syf my jemy, że jeden batonik ma 500 kalorii, a 5 posiłków ja mam wypełnione na maksa warzywami i jestem faktycznie najedzona, ale zaczynam po prostu już nie dawać rady psychicznie z tego względu, że wszyscy jedzą takie dobre rzeczy. Ja się słabo czuję. Może jakbym się dobrze czuła tak jak wczoraj, to bym nie świrowała, ale
To jest właśnie problem też z dietami głodówkowymi, że bardzo często możemy mieć zjazdy energetyczne i bardzo często możemy mieć negatywne myślenie o tej diecie. No bo wiecie, nie da się tak żyć całe życie. Wiecie, nawet 2 tygodnie wytrzymać na diecie 600 kilokalorii jest naprawdę ciężko i to nie jest po prostu normalne, zwłaszcza jeżeli nie musimy tego robić. Bo wiecie, w momencie, gdy są na przykład posty związane z obrzędami religijnymi, to osoby, które w takie posty robią, to oni nie mają z tym problemu, bo oni to robią, wiecie, w większej wierze. Oni to robią z jakiejś przyczyny. To nie jest odchudzanie.
Jakby wiecie, chęć schudnięcia nie jest tak ogromnie ważna dla człowieka, koniec końców, jak chociażby wiara. Więc w momencie, gdy mamy właśnie posty związane z obrządkami religijnymi, to jest totalnie inny temat niż posty robione w celu, nie wiem, schudnięcia, oczyszczenia organizmu, cokolwiek.
Chyba sobie zrezygnuję z tego postu. Zaczęłam ten post i mówię nie. 4 dni tylko wytrzymałam. Wtedy wytrzymałam naprawdę długo, ale były takie momenty, że było mi strasznie niedobrze, strasznie słabo, ale mogłam sobie wtedy na to pozwolić.
Właśnie, to też jest ważny aspekt, że w momencie, gdy my się odchudzamy, trzeba wziąć pod uwagę to, co się dzieje w naszym życiu. Bo co do zasady, najgorszy moment, w którym możesz zacząć się odchudzać, to jest moment, w którym jest ciężko w twoim życiu, po prostu. Dlatego, że zarówno odchudzanie jest stresem, jak i życie może być stresujące. I to jest ten sam stres dla organizmu. To nie jest istotne, czy ty się stresujesz, bo masz, nie wiem, ciężki projekt w pracy i goni cię deadline, czy się stresujesz, bo jesteś niedożywiony. Więc nakładając jedno na drugie, robi się problem. I im jest ciężej, i im masz jeszcze bardziej restrykcyjną dietę, tym to jest głupszy pomysł. Więc w momencie, gdy masz, powiedzmy, takie lightowe życie, nie wiem, jesteś dwudziestolatkiem, nie masz za dużo zobowiązań, to tobie dużo łatwiej będzie zrobić trochę bardziej, powiedzmy, restrykcyjną dietę, czy nie wiem, sposób odżywiania, treningów, cokolwiek, niż komuś, kto już ma te zobowiązania i ma to życie, powiedzmy, takie trochę bardziej skomplikowane. Dlatego, że po prostu są osoby, które mają trochę mniej stresu w życiu i trochę więcej.
Na ten moment mam tyle rzeczy do roboty, tyle takich biznesowych spraw, które są bardzo istotne teraz, ważne, potrzebne do zrobienia na szybko, że ja po prostu nie mam siły się tak czuć i możliwe, że nie wiem, za 2 dni będę się lepiej czuła, ale dzisiaj mam kryzys. Czy ty uważasz, że dobrze zrobię, jak zrezygnuję z postu?
O Jezu, nie wiem. <laughs> To już zależy od ciebie. A czemu? Co myślisz?
No, dzisiaj po prostu się tak słabo czuję na nim. Ja wiem, że wiesz co, takie są lepsze i gorsze dni, ale ja mam dzisiaj masakrę.
No, warto podtrzymać.
Dzisiaj jak jadłam z rana śniadanie, to brałam te warzywa i od razu miałam odruch wymiotny. Jadłam i odruch wymiotny, bo tyle tych warzyw.
O Jezu,
Wczoraj mi normalnie wchodziły super, nie? A dzisiaj coś mi się z organizmem nie tak dzieje, że jakby, nie wiem, wyrzuca mnie z tego.
no.
A wtedy, słuchaj, wycierpiałam te 2 tygodnie i byłam mega zadowolona, ale teraz nie daję rady.
Mm.
Ja nie wiem dlaczego, czy czym się jest starszym, to jest się bardziej wygodnym.
<laughs> Nie, no nie wiem, nie wiem. No musisz ty podjąć decyzję. No zależy, jaki jest twój cel. Pomyśl o tym celu, jak bardzo go chcesz jakby osiągnąć i podejmij decyzję, czy wytrzymasz.
No, rada mamy trochę dziwna, ale znowu, no mama nie jest dietetykiem, żeby takie rady dawać, więc cokolwiek by nie powiedziała, no to ciężko, ciężko to oceniać obiektywnie, nie? No bo to nie jest osoba wykształcona w tym temacie. Ale no, trochę tak jest, trochę nie. W sensie wiadomo, że trzeba wziąć pod uwagę cel, jaki się ma, tylko że Czy to jest istotne? Wiecie, według mnie trzeba trochę niektóre rzeczy rozdzielić. W momencie, gdy ktoś chce po prostu trochę schudnąć dla siebie, to nie widzę sensu, żeby ta osoba się spieszyła z tym. Bo jeżeli to nie jest coś, co jest naglące, to dlaczego by nie rozłożyć sobie tego na pół roku? I wtedy ten efekt będzie dużo łatwiejszy do utrzymania w momencie, gdy my na przykład schudniemy 6 kg w 6 miesięcy, niż jak schudniemy 6 kg w miesiąc. Po prostu. I jeżeli my chcemy utrzymać ten efekt, to i tak, i tak będziemy musieli wprowadzić jakieś zmiany na stałe, bo nie da się schudnąć na stale, nie zmieniając na stałe naszych nawyków. I wiecie, czym innym jest coś takiego, a czym innym jest na przykład zawodnik, który szykuje się na zawody, gdzie wtedy to, że on na przykład je bardzo mało i ma bardzo dużo aktywności, jest normalne, dlatego że on to robi w jakimś celu i właśnie przyświeca temu jakiś, powiedzmy, coś wyższego, nie? Coś dla niego istotnego. A w tym przypadku nie widzę sensu. Jeszcze jedną rzecz chciałem wspomnieć, bo nie powiedziałem jej wcześniej, że właśnie mówi się, że ten post jest oczyszczający. Tylko problem jest w tym, że organizm sam się oczyszcza. Mamy nerki, mamy wątrobę i mamy skórę. I to są organy, które oczyszczają nasz organizm. W momencie, gdy one nie działają, to wtedy jest problem. Tylko że w momencie, gdy nie działają wam nerki albo wątroba, to prawdopodobnie traficie do szpitala i będziecie ciężko chorzy, bo w innych przypadkach to ta wątroba i nerki sobie w 100% dają radę i wy nie musicie robić jakichś ekstremalnych diet. Wystarczy naprawdę zmienić po prostu to, co się je na co dzień, na mniej przetworzone rzeczy i to wystarczy. I dlaczego w ogóle takie posty Dąbrowskiej czy inne tego typu diety działają i mają efekty? Bo że nie ma co ukrywać, że jest dużo osób, które będzie chwaliło sobie takie diety i będzie do nich często wracało. Że wiecie, że ktoś na przykład raz na 2 lata zrobi sobie taki 2-3 tygodniowy post, trochę schudnie, będzie się super czuł i leci sobie dalej przez życie. To problem polega na tym, że w momencie, gdy mamy no takiego przysłowiowego Kowalskiego, który na co dzień nie za bardzo się rusza, nie za bardzo się zdrowo odżywia, czuje się przez to po prostu też przeciążony, wiecie, ma spadki i skoki cukru, które powodują na przykład u niego senność, to w momencie, gdy taka osoba wejdzie na taki post na 2 albo 3 dni, to jest duża szansa, że ona się będzie lepiej czuła, bo właśnie zaczynają łagodnieć stany zapalne, lepiej gospodaruje glukozą i po prostu lepiej się czuje. Tylko to nie jest związane z postem samym w sobie, tylko to jest związane z tym, że on o 180 stopni nagle obraca to, jak wyglądało jego życie, nie? To, jak wyglądało jego jedzenie chociażby. Tylko że jeżeli on po prostu zacząłby wprowadzać zmiany w diecie, tak żeby ta dieta po prostu była bardziej pełnowartościowa, bardziej zbilansowana, to również się lepiej poczuje i nie będzie musiał robić tych postów, a przede wszystkim Przez to, że wprowadzi takie zmiany na stałe, to też nie będzie musiał więcej się odchudzać i nie będzie musiał się więcej tak źle czuć. Także mam nadzieję, że ten film da komuś do myślenia, w sensie ktoś po prostu przemyśli ten temat, jeżeli chciał stosować ten post albo jakikolwiek inny. Jeżeli tak, to dajcie znać w komentarzu i dajcie też znać w komentarzu, czy wy stosowaliście post Dąbrowskiej, czy jakikolwiek inny, i czy rzeczywiście mieliście pozytywne efekty, czy może mieliście skutki uboczne. Zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj ten kanał po więcej takich filmów i widzimy się w kolejnym odcinku.